Witajcie. Czas na pierwszy większy zestaw Beyblade Burst Super King. I przez większy mam na myśli naprawdę spory, bo mamy tu aż 3 beje. Superking Triple Booster Set zawiera Tempest Dragona, Curse Satana i Naked Diabolosa. Dziś oczywiście dysk główny, czyli Tempest Dragon. Jako że nie recenzowałem oryginalnych wersji pozostałych dysków, to zrobimy sobie aż 3 oddzielne filmiki. Także dzisiaj zapraszam właśnie na unboxing Tempest Dragona, a pozostałe będą w następnych dniach. Także otwórzmy je sobie. No dobra, recenzję zaczniemy od drivera. Było trochę zamieszania w zapowiedziach, bowiem tak jak w Ace Dragonie nazwali go Charge. Na szczęście zmienili to na Charge Metal. I bardzo dobrze. Nie mamy powtórki, a nowy tip prezentuje się bardzo fajnie. Muszę przyznać, że uwielbiam takie metalowe końcówki w ataku. Nie są zbyt popularne, bo mają raczej słabą przyczepność. Ja jednak lubię, jak szaleją po arenie. Metalu jest bardzo dużo, więc jest naprawdę ciężki. Myślę, że warto się przekonać samemu, czy coś takiego nam odpowiada. Ja jestem zdecydowanie na tak. Myślę, że prawdziwy blader opanuje nawet taki metalowy tip. Chassis to powtórka z Hyperiona i jak możecie się domyślać, 1A nie pasuje tym razem idealnie do ringu. Chyba to pierwsza taka sytuacja w moich recenzjach, no ale nic dziwnego, skoro mamy powtóreczkę. Przejdźmy więc do ringu. Tempest wygląda z pozoru nieco biednie, ale nie dajcie się zwieść. Na ostatnich turniejach robi robotę. Wiele osób go używa i poleca. Teoretycznie jest to dysk atakujący. Zauważcie jednak, że nie posiada kształtu typowego dla ataku. Jest niemal idealnie okrągły. Oznacza to, że powinien być doskonałą staminą i właśnie w takich kombinacjach osobiście go polecam. Oczywiście Bey nie byłby sobą, gdyby nie miał modów. Pierwszy to Bounce Mode, czyli ostrza, które wysuwają się przy atakowaniu przeciwnika. Genialne rozwiązanie na odbijanie go bez zbytniej utraty staminy. Drugi to Awaken Mode. Po naprawdę mocnym uderzeniu ostrza powinny zostać w miejscu i nadać większej agresywności. Teoretycznie ma to już tak zostać. Na szczęście, w przeciwieństwie do Imperial Dragona, łatwo schować ostrza samemu.
Pozwólcie jednak, że nie będę tego robił rękoma, bo boję się, że jeszcze coś zniszczę. Po nałożeniu naklejek cały dysk z chipem prezentują się rewelacyjnie. Naprawdę, chyba powróciliśmy do czasów plastików, gdy aby Bey wyglądał dobrze, należało od razu dać mu naklejki. Co prawda chip prezentował się tak czy siak świetnie, zresztą zobaczcie tę wielką łapę smoka, ale dałem mu naklejki i tak, skoro już z nich korzystam, niech będzie to komplet. Perłowy biały kolor, złote zdobienia, mnóstwo kolorów na naklejkach, no jak dla mnie wygląda to rewelacyjnie. Dysk jak najbardziej polecam, no może poza Chasey, no ale tak czy siak mamy rewelacyjne nowe części i bardzo możliwe, że dominujący ring w najbliższym czasie. Szczerze, to jakby cały zestaw nie wypadał, i tak polecam zakup. A recenzja kolejnego dysku już za kilka dni. Na razie.